Oszukała?
No kurwa, powiedzieli, że za pół godziny będziesz napierdolony.
No przecież jestem.
A ty jesteś ledwo wstawiony.
Daj no jeszcze kurwa dwa złote.
No ale co za dwa złote możesz kupić?
Napierdolę się. Księciu kurwa jego pizdę. Powiedz, że nie. Daj dwa złote.
No ale po co ci? Czym się napierdoli za dwa złote?
Machmolu se kupię. Jak ci kur... Czego nie wiesz? Jak cię kurwa nie dosnę. Jej! Cały stan.
No widzisz.
Co kurwa?
No
A chuj
Kurwa nie mam!
Pięć, ale trzy. Ja mam się otrząśnij, ja
Słuchaj,
Za mało. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
nie,
A chuj, znowu jeszcze. Bierze normalnie? No, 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 jest takie źródło. Za dużo chciałbyś wiedzieć. Weź kurwa, wyjdź kurwa, cwaniaku. Nie, dziwnej chodzisz, otrząśnij się, bądź sobą, ludziu. Gdzie? Teraz? Jest. Ja pierdolę się. Mam się,
No gadaj, gdzie ten machmur, bo muszę męty tam posłać, kurwa.
No to...
No.
Nie, nie, nie. Doniosć. Absolutnie.
Będę czekał tu, będę cię obserwował, gdzie idziesz i za tobą będę szedł i cię sprzedam. Dobra.
I wiesz co to jest?
Na, na razie. Zresztą ja i tak muszę zaparkować, bo muszę iść sobie kupić wódkę. Także uważaj, dziadek, bo będę cofał.
Tak. I kurwa otrząśnij się, co robisz.